Czy wiesz, że w Twoim regionie działają podmioty ekonomii społecznej? To przedsiębiorstwa, które produkują, oferują usługi, są konkurencyjne cenowo, ale zysk przeznaczają na cele społeczne. Zatrudniają osoby najbardziej oddalone od rynku pracy, w tym osoby niepełnosprawne lub długotrwale bezrobotne. Dlaczego warto o tym wiedzieć? Bo pomagasz i wspierasz, otrzymujesz wysoką jakość i konkurencyjne ceny. Nie czekaj. Kupuj produkty i usługi od przedsiębiorstw społecznych. Znajdź je i korzystaj z ich usług. Odwiedź stronę podlaskaekonomiaspołeczna.pl i dowiedz się, jak znaleźć przedsiębiorstwa społeczne w Twoim regionie. Zadzwoń lub napisz.